Witajcie ciekawscy! Niektórzy z Was mogą być zaskoczeni, że Nicki Minaj, najsłynniejsza raperka w branży muzycznej, ma męża. W dodatku to nieprzypadkowo poznany facet, lecz miłość z dzieciństwa. Niestety tutaj kończy się bajka, ponieważ wybranek Nicki, Kenneth, jest przestępcą. I choć tak naprawdę mroczną przeszłość niby zostawił za sobą, ostatnio znowu został aresztowany. A do tego miał niezwykłą prośbę do sędziego. Jaka więc kryminalna historia ciągnie się za mężem sławnej Nicki Minaj? Zostańcie z nami do końca, by dowiedzieć się, o co chodzi. Ale wcześniej nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, zostawieniu łapki w górę oraz obserwacji naszego Instagrama. Kilka miesięcy temu trzydziestosiedmioletnia Nicki Minaj zapowiedziała na Twitterze, że postanowiła przejść na emeryturę i założyć rodzinę. Czyżby poczuła, że to ostatni dzwonek? Jakiś czas wcześniej ogłosiła swój nowy związek, zamieszczając post zatytułowany It's no secret that both of us are running out of time. Czyli w tłumaczeniu to żadna tajemnica, że nam obojgu kończy się czas. Jeśli kojarzycie skądś tę frazę, to dobrze się wam wydaje. To fragment tekstu z piosenki Hello Adele. Ale czy Nicki naprawdę tym coś sugerowała? Na pewno da fanom wiele do myślenia, zwłaszcza że niespełna rok później wyszła za mąż za Kennetha Petty'ego. Wszystko w życiu Nicki wydawało się układać, dopóki nie trafiła na nagłówki gazet za sprawą aresztowania swojego męża. Czy właśnie dopadła go przeszłość? Cóż, w pewnym sensie nie udało mu się utrzymać poprawnej drogi. Kenneth Petty jest zarejestrowanym w stanie Nowy Jork przestępcą seksualnym. W lipcu dwa tysiące dziewiętnastego roku przeprowadził się do Kalifornii, ale nie zgłosił się na zachodnim wybrzeżu. Dlaczego więc go aresztowano? Wyjaśniamy. Człowiek z taką przeszłością musi rejestrować się i aktualizować swój pobyt w każdej jurysdykcji, gdziekolwiek zamieszka bądź zostanie zatrudniony. W Kalifornii osoba taka ma na to pięć dni roboczych, a brak rejestracji jest przestępstwem federalnym. Ale Kenneth nie przyznał się jednak do winy. Jak podaje Sky News, został zwolniony dopiero po wpłaceniu kaucji w wysokości stu tysięcy dolarów. Jego proces został ustalony na koniec kwietnia, a na termin rozprawy Petty oczekuje w areszcie domowym. Do tego czasu musi przestrzegać pewnych zasad. Po pierwsze, musi nosić opaskę systemu dozoru elektronicznego na kostce i trzymać się z dala od wszelkich nielegalnych, jak i legalnych używek. Co więcej, ma godzinę policyjną i całkowity zakaz korzystania z internetu, chyba że pod specjalnym nadzorem. Prawdopodobnie dlatego mąż Nicki przedłożył dokumenty z prośbą do sędziego o pozwolenie na korzystanie z sieci i najwyraźniej jego prośba została rozpatrzona pozytywnie, ale wciąż czeka na podpis sędziego. Skąd w ogóle wzięła się historia kryminalna Kennetha? Cała ta sprawa jest dość brutalna, ponieważ oprócz tego, że odsiadywał wyrok za pozbawienie życia innego człowieka, został aresztowany pod zarzutem próby wykorzystania szesnastolatki. To ostatnie zdarzenie miało miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, kiedy Petty był nastolatkiem i chociaż nie są znane szczegóły w tej sprawie, wiadomo, że podczas ataku w grę wchodziła ostra broń. Został on wówczas skazany na osiemnaście do pięćdziesięciu czterech miesięcy więzienia, ale nie jest jasne, ile czasu spędził za kratkami. Mimo że były to lata dziewięćdziesiąte, ten czyn naznaczył go na całe życie i dlatego zarejestrowany jest jako przestępca. Później mąż Nicki spędził również siedem lat w areszcie po tym, jak w dwa tysiące szóstym roku został uznany winnym pozbawienia życia drugiego człowieka. Kenneth przyznał się do zarzutów po strzelaninie, która doprowadziła do śmierci Lamonta Robinsona w dwa tysiące drugim roku.
Petty'ego oskarżono o zabójstwo drugiego stopnia i skazano na dziesięć lat, z czego odsiedział siedem. Kenneth opuścił areszt w maju dwa tysiące trzynastego roku i przebywał na zwolnieniu warunkowym przez pięć lat, dokładnie do maja dwa tysiące osiemnastego. I prawdopodobnie to w tym czasie połączył się ze swoją dziecięcą miłością. Nicki najwyraźniej nie przejmuje się przeszłością swojego mężczyzny i nieustannie broni go w sieci. Raz na przykład doszło do ostrej wymiany zdań z fanami, którzy krytykowali jego oskarżenia o nadużycia. Nicki wówczas pisała, że chłopak miał piętnaście lat, a dziewczyna, którą rzekomo chciał wykorzystać, szesnaście i ponoć byli w związku. Zdenerwowana Minaj dodała, że aby ludzie wyłączyli internet i że nie mogą rządzić jej życiem. Podczas ostatniego aresztowania Nicki również stała przy swoim mężu. Piosenkarka zna go od zawsze, kocha go i choć wie, że popełnił błąd, to nic nie zmieni w ich związku. Czy ich historia nie brzmi jak scenariusz do filmu lub serialu? Dwoje zakochanych w sobie od dzieciństwa, kryminalna przeszłość i wielka międzynarodowa sława na arenie muzycznej. A jak tak naprawdę było między Nicki a Kennethem i kim właściwie on jest? Kenneth Petty, oprócz złych decyzji, które doprowadziły go do posiadania etykietki, wydaje się być zwyczajnym facetem. Jak donosi The Sun, jest on profesjonalistą w branży muzycznej, który trafił na pierwsze strony gazet dzięki relacji z Nicki Minaj. Jak już mówiliśmy, Nicki i Kenneth byli swoimi pierwszymi miłościami z dzieciństwa, a nawet parą. Gdy Minaj miała szesnaście lat i wciąż mieszkała w Queens jeszcze na długo przed rozpoczęciem kariery raperki. Piosenkarka, wchodząc w nim ponownie w związek, była świadoma przeszłości swojego mężczyzny, ale wierzyła, że pobyt za kratkami wiele go nauczył. Wierzyła również w drugą szansę i była pewna, że będzie dla niej dobry. Ich uczucie zapłonęło po raz kolejny w dwa tysiące osiemnastym roku i od tego czasu Kenneth traktuje Nicki jak królową. A według jej przyjaciół od lat nie była ona szczęśliwsza. W sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku Nicki ujawniła w swoim programie Queen Radio, że ona i Kenneth otrzymali licencję małżeńską, a dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dziewiętnastego roku oficjalnie zostali małżeństwem. Nicki przekazała tę wiadomość na swoim Instagramie, gdy udostępniła film, który pokazał pasujące kubki pan i pani oraz kapelusze młodej pary, a także podpisała post, nawiązując do jej nowego nazwiska i daty ślubu. Miesiąc przed uroczystością Minaj ogłosiła, że odchodzi z muzyki, aby założyć rodzinę. Fani byli tak zszokowani zdruzgotami, że musiała usunąć swój tweet. Później przeprosiła i powiedziała, że jej wpis był nagły i nieczuły wobec wielbicieli jej muzyki. Złagodziła sytuację, wyjaśniając, że ogłoszenie dotyczyło jej piątego albumu, ponieważ nie była pewna, czy będzie w stanie go ukończyć. Jednak już w przeszłości raperka niejednokrotnie wypowiadała się o marzeniu związanym z posiadaniem przynajmniej jednego dziecka, kiedy ukończy pracę nad piątym albumem. Cóż, miejmy nadzieję, że wkrótce spełni się marzenie Nicki Minaj o byciu mamą oraz że dawne poczynania jej męża naprawdę należą do przeszłości. A co wy sądzicie o jej związku, ciekawscy? Czy wiedzieliście w ogóle, że Nicki jest mężatką? Myślicie, że ta relacja przetrwa? Czekamy na wasze komentarze. Nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału i zostawieniu łapki w górę. A jeśli podobał się wam nasz odcinek, będzie nam miło, gdy pokażecie go znajomym. No i nie zapomnijcie o odwiedzeniu naszego Instagrama. Do usłyszenia, cześć!